Witam wszystkich zebranych. Zaproszeni goście, czcigodni księża, szanowni mieszkańcy Borownicy. Spotkaliśmy się tutaj, aby uczcić pamięć o mieszkańcach Borownicy, którzy siedemdziesiąt lat temu w okrutny sposób pozbawieni zostali życia. To dla tej miejscowości, w której mieszkali niemal sami Polacy, problemy narodowościowe i nasilenie się nacjonalizmu ukraińskiego stały się niezwykle groźne. Nacjonalistom spod znaku O U N U P A zależało, by zlikwidować tę jedną z nielicznych oaz polskości w naszym terenie. Do rozwiązania tego problemu z niespotykaną okrutnością przystąpili dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jak wiemy z historii przekazanej nam, młodym ludziom, w tym dniu U P A otoczyło wioskę ze wszystkich stron i przystąpiła do tej okrutnej zbrodni na ludzkości, na ludności polskiej, mordując ludzi i paląc zabudowania. Wieś praktycznie przestała istnieć. Nie oszczędzono nawet niewinnych dzieci. Żadne słowa nie są w stanie oddać tragedii tamtych wydarzeń. Najpiękniejszym darem dla niewinnie zamordowanych nie są te piękne kwiaty, nie palące się znicze, ale nasza obecność tutaj i pamięć o nich. Dlatego jeszcze raz dziękuję wszystkim za obecność, a jednocześnie kieruję do wszystkich prośbę. Nie zapominajmy i pielęgnujmy pamięć o wydarzeniach dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zwłaszcza wśród młodego pokolenia. To nasz obowiązek. Pamiętajmy, że wydarzenia te są nieodłączną częścią tragicznej historii naszej gminy.
Dziękuję panu wójtowi. Naszą uroczystość zaszczycił też poczet sztandarowy Koła Myśliwskiego Bór w składzie Krzysztof Wilgucki, Paweł Dec i Waldemar Kopczak. Za nieprzedstawienie serdecznie, wcześniej przedstawienie serdecznie przepraszam. Proszę o zabranie głosu pana Ryszarda Adamskiego, przewodniczącego Rady Powiatu.
Czcigodni kapłani, drodzy mieszkańcy Borownicy, szanowni goście. Równo siedemdziesiąt lat temu, z dziewiętnastego na dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ukraińskie sotnie Chromenki i Chrina około godziny czwartej rozpoczęły precyzyjnie zaplanowany atak. Dokładny plan akcji i decyzje o zniszczeniu Borownicy zapadły w dniach trzynastego piętnastego kwietnia. Kadra kierownicza O O N u, której dowodził Michał Galo, wydała rozkaz zniszczyć centrum polskiej administracji na tym terenie, wymordować wszystkich młodych mężczyzn zdolnych do noszenia broni i spalić zabudowania. Do akcji wyznaczono dwustu trzydziestu uzbrojonych banderowców. Dodatkowo wyposażono ich w zapałki i butelki z naftą, by z łatwością prowadzić dzieło zniszczenia.
Przeprowadzone natarcie całkowicie zaskoczyło śpiących mieszkańców. Przebudzeni ze snu, często tylko w bieliźnie uciekali do lasu. Inni próbowali ukryć się w piwnicach i zabudowaniach gospodarskich. Część stawiała opór. Po około trzech godzinach ze wsi zostały zgliszcza. Zamordowanych zostało sześćdziesiąt dwie osoby. Zginęli, bo byli Polakami. Wśród nich były małe dzieci, kobiety, starcy, chociaż rzekomo zakazano ich zabijania. Jak więc wytłumaczyć zamordowanie trzymiesięcznej Tereni Wójcik, dwunastoletniego Tadzia Wójcika, czy braci Julcia i Stasia Kłysz, którym na oczach matki rozcięto nożem brzuchy? Konali w męczarniach do wieczora. Pozostali przy życiu mieszkańcy próbowali nawzajem sobie pomagać czy udzielać pomocy rannym. Nie było czasu ani możliwości, by pogrzebać wszystkich zamordowanych. Większa część do dzisiaj nie posiada grobu, a ich kości rozproszone są po borownickim lesie. Po opuszczeniu Borownicy przez ocalałych, Ukraińcy w dniu dwudziestego trzeciego kwietnia spalili pozostałe zabudowania, pozostawiając jedynie kościół. Wydarzenia tamtych chwil na zawsze pozostały w pamięci ocalonych. Niektórzy wrócili do Borownicy, by tutaj żyć i pracować, inni wyjechali na zawsze, ale pamięć o tamtym czasie pozostała. Pamięć tym boleśniejsza, że przez pół wieku nie wspominano o tamtych wydarzeniach. Jakże ważna jest również teraz. Polityka prowadzona jest w taki sposób, aby pomóc gospodarczo zagrożonej Ukrainie, wspierać w przyjęciu do struktur Unii Europejskiej. Relacje jednak powinny być oparte na prawdzie i wzajemnym poszanowaniu. Jednak czy przyjęta w dniu dziewiątego kwietnia przez parlament ukraiński uchwała gloryfikująca organizacje, które są odpowiedzialne za ludobójstwo dokonane na Polakach w latach czterdzieści trzy czterdzieści siedem, daje takie nadzieje? To przecież U P A ponosi odpowiedzialność za ludobój-, za ludobójstwo na Polaków. Dla świadków tamtych wydarzeń z Wołynia, Podola czy Borownicy jest to skandaliczna decyzja parlamentu ukraińskiego, bo autorzy tamtych wydarzeń i ich spadkobiercy są wynoszeni na pomniki. Jako potomek tych, którzy zostali umęczeni na borownickiej ziemi, stanowczo protestuję takim działaniom. Stojąc tu przy pomniku pomordowanych, wzywam władze naszego kraju, kandydatów na prezydenta do wyrażenia swojej stanowczej opinii, do działań prowadzących do zmiany tej uchwały. Jeżeli zamierzamy milczeć, Bo to nam popsuje stosunki z Ukrainą, to zapominamy o stu sześćdziesięciu tysiącach okrutnie zamordowanych Polakach na Wołyniu, Podolu, Lubelszczyźnie i Podkarpaciu. Szanowni zebrani, przeżywajmy dzisiejsze uroczystości godnie, po Bożemu. Wspominajmy również żołnierzy siedemnastego Pułku Piechoty Ziemi Rzeszowskiej, którzy tak dzielnie walczyli o Borownicę w dniu dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Naszym obowiązkiem jest budowanie przyszłości na prawdzie i poszanowaniu każdego człowieka. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu, a o głos proszę pana Andrzeja Matusiewicza, senatora Rzeczpospolitej Polskiej.
Czcigodny księże proboszczu, panowie posłowie, państwo samorządowcy, państwo członkowie rodzin pomordowanych, kombatanci, mieszkańcy Borownicy i gminy Bircza, zaproszeni goście z sąsiednich gmin. Borownica była wioską polską. Według danych z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku liczyła siedemdziesięciu sześciu, siedemset sześćdziesięciu sześciu mieszkańców Polaków i dwudziestu dwóch Ukraińców. To są dane potwierdzone przez Instytut Pamięci Narodowej, oddział w Rzeszowie, gdzie pracownicy tego instytutu badali sprawę tej zbrodni Borownicy, ale również opracowania pana Grzegorza Motyki, który napisał książkę Od rzezi wołyńskiej do akcji Wisła. I co się wydarzyło w tym tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku jeszcze? Z rąk U P A zginął wikary Kościoła Rzymskokatolickiego Józef Kopeć. Ginęli pojedynczy mieszkańcy Borownicy. I wreszcie, jak już wspomniano, zapadła ta decyzja lokalnych władz O U N u. Ale nie byli to bezimienni. Podano wcześniej te pseudonimy Chromenko i Chryń. Chromenko to był Michajło Duda, a Chryń Stepan Stebelski. I to właśnie ich decyzja Bardzo taka lokalna, przy użyciu tych dwustu trzydziestu żołnierzy samoobronnych, kuszczowych widgił, czyli samoobronnych tych oddziałów. Podejmują najpierw od przysiółka Czarny Potok, później przed Zmuliska w nocy. Mordują ponad sześćdziesiąt osób, siedemnaście kobiet, dziewięcioro dzieci. I chwała władzom Birczy, że jest tutaj to upamiętnienie, że w drugiej kadencji samorządowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku powstał ten pomnik, że możemy się tutaj spotykać i pamiętać o tej zbrodni ukraińskich nacjonalistów. A warto przypomnieć, że decyzje o eksterminacji ludności polskiej na tych ziemiach zapadły na trzecim zjeździe Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów. To była jesień tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wtedy główni teoretycy Dmytro Doncow, Kliapciński, Michniowski podejmują taką decyzję i organizacja zbrojna Ukraińska Powstańcza Armia przystępuje do eksterminacji Polaków. Na Wołyniu, w województwach stanisławowskim, lwowskim, tarnopolskim, Podkarpacie, Lubelszczyzna. I to, i to się, proszę Państwa, dzieje. I kiedy po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku są przemiany ustrojowe, nasz parlament do tej pory nie potrafi nazwać rzeczy po imieniu, że to było ludobójstwo, zbrodnia ludobójstwa przeciwko ludności cywilnej. Z punktu widzenia prawa międzynarodowego ewidentnie naruszone konwencje haska, genewska. Przecież państwo polskie nie było w stanie wojny z ukraińską powstańczą armią. Zabijano polskich obywateli. Całe wsie pacyfikowano. I tak też stało się tutaj w Borownicy. Jak do tej pory Nie stać nas, żeby takie uchwały były podejmowane przez parlament, przez władzę. I później mamy takie sytuacje, jak tą sprzed kilku dni w parlamencie ukraińskim, gdzie nasz prezydent wygłasza przemówienie koncyliacyjne o wsparciu Ukrainy w jej dążeniach do Unii Europejskiej, o wsparciu tego programu stowarzyszeniowego, o pomocy logistycznej, politycznej, innej, trwającej tam wojnie przecież. To tego samego dnia w programie porządku obrad są właśnie podejmowane takie uchwały gloryfikujące zbrodniarzy, nadające im uprawnienia kombatanckie, przywileje, jeszcze dla, dla ich bliskich. Czy służby odpowiednie, które przygotowują taką wizytę, nasze służby dyplomatyczne w Kijowie, przedstawiciele ambasady o tym nie wiedzieli, co jest w programie tej sesji? Dlaczego do tej pory nie ma skutecznego odniesienia? Dlaczego nie opieramy się na prawdzie historycznej? Dlaczego winni do tej pory żadnych działań pokutnych nie podjęli? A jeżeli nie będzie tego, to nie ma mowy o, o przebaczeniu. Jak możemy budować pojednanie z narodem ukraińskim, jak te zbrodnie nie, nie zostały przez ich najwyższe władze odpowiednio ocenione? Wystarczy pojechać na zachodnią Ukrainę, gdzie jest pełno pomników Stepana Bandery. Stepana Bandery, który organizował zamachy na naszych przedstawicieli państwa, który miał dwa wyroki kary śmierci. Między innymi doprowadził do tego, że wicekurator oświaty Stanisław Sobiński został zamordowany, że został zamordowany w Truskawcu nasz poseł Tadeusz Hołówka i później tego wyroku kary śmierci nie wykonano. Prezydent Mościcki ułaskawił go w ten sposób, że te wyroki zostały zamienione na dożywocie i Bandera we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wyszedł z więzienia w Brześciu Litewskim i zaangażował się na powrót w tą działalność. Inni przywódcy tutaj też myślę, że warto wspomnieć o, o Romanie Szuchewyczu, który urodził się i wychował w gminie Krasiczyn, w wiosce Cisowa, a jego syn obecnie jest deputowanym.
I gloryfikacja, szanowni państwo, zbrodniarzy wreszcie powinna być zakończona. I w pełni popieram to, co powiedział pan przewodniczący Rady Powiatu, pan Jerzy Adamski, że najwyższy czas, żeby nasze władze i parlamentarne, i rząd, i prezydent wreszcie wszyscy mówili jednym głosem w sprawie ukraińskiej. I żeby przerwać to i doprowadzić do pojednania. dwadzieścia pięć lat czekamy na to. Potrafiliśmy dojść tutaj do porozumienia z Niemcami, natomiast z narodem ukraińskim przez ten okres czasu tego rodzaju sytuacja doprowadza do tego, że następuje bardzo zła eskalacja nacjonalizmu na Ukrainie. To jest zadanie dla nas wszystkich, to jest zadanie dla parlamentarzystów, tylko poprosiłbym, żebyśmy mieli większość i żeby w tych sprawach wszyscy głosowali tak samo, abyśmy później nie, mus- nie musieli podnosić takich czy innych okoliczności, że ktoś o tym zapomniał i zamiast ludobójstwa te zbrodnie nazywane są czystką etniczną o znamionach ludobójstwa. A jednoznacznie pod względem prawnym, humanitarnym i każdym innym było to ludobójstwo. Cześć i chwała pomordowanym tutaj w Borownicy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu senatorowi, a o zabranie głosu proszę pana Mieczysława Kasprzaka, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Szanowni parlamentarzyści, drodzy samorządowcy, kombatanci, droga młodzieży, mieszkańcy Borownicy, gminy Bircza i okolicznych miejscowości. Przybyłem tutaj do Borownicy, aby przybyć tam, gdzie powinni się gromadzić wszyscy Polacy, bo takich miejsc jak to jest wiele w Polsce. Tutaj przed siedemdziesięciu laty w tej spokojnej miejscowości, dużej miejscowości, polskiej miejscowości rozegrał się dramat. Dramat dla polskiej ludności. O tym nie możemy zapominać. Przedmówcy moi już bardzo szczegółowo mówili o tych sprawach.
Dzisiaj te sprawy są bardzo istotne i ważne, dlatego że historia nie zmieniła się tak wiele. Dzisiaj musimy pamiętać o swojej przeszłości, aby móc spokojnie myśleć o przyszłości. Dlatego też dobrze, że gromadzą tutaj się od wielu lat mieszkańcy, gromadzi się młodzież i pamiętamy o tych bestialskich czynach, które tutaj się rozegrały. Zginęli ludzie tylko dlatego, że byli Polakami. Dlatego, że żyli tutaj na tej polskiej ziemi. Szanowni Państwo, chcę bardzo serdeczne wyrazy uznania złożyć dla wszystkich organizatorów samorządu gminnego, działaczy miejscowych, kombatantów, za to, że pielęgnujecie tą historię, za to, że przypominacie Polakom o tym, co się tutaj wydarzyło. Tutaj na Kresach Wschodnich. Tutaj, gdzie może ciężko było.